Wiesz, że zdrowie naszego organizmu determinuje nasza mikroflora jamy ustnej? Jama ustna zawiera drugą co do wielkości społeczność bakteryjną zaraz po jelitach, ale za to plasuje się na pierwszym miejscu pod względem różnorodności bakteryjnej. W dzisiejszym odcinku poruszę zagadnienie, o którym bardzo mało mówi się w przestrzeni internetowej, a szkoda. Wiele osób zdaje sobie sprawę z tego, jak wiele różnych chorób bierze się z dysbiozy jamy ustnej. Ten film ma na celu pokazać, jak ważna jest prawidłowa mikroflora jamy ustnej w kontekście funkcjonowania jelit. Dlaczego mikrobiom jamy ustnej jest tak ważny? Kiedy mówimy o, o ogromnej społeczności bakterii, mamy na myśli tysiąc różnych gatunków zorganizowanych w dziewięć grup. Większość z tych bakterii jest nieszkodliwa i zazwyczaj nie powoduje chorób u zdrowych osób. Są jednak pewne czynniki, które mogą sprawić, że bakterie potencjalnie niepatogenne mogą stać się problematyczne. Należą do nich między innymi choroby przewlekłe, długotrwałe stosowanie leków czy deficyty układu odpornościowego. Bakterie w jamie ustnej znajdują się na zębach, ślinie, błonie śluzowej policzków czy podniebienia. Większość z nich żyje na języku, szczególnie w jego tylnej części. Ta lokalizacja anatomiczna ma pewne unikalne warunki fizykochemiczne, które modulują skład bakterii. Obszar ten wykazuje bowiem najniższą ilość tlenu, co jest podobne do warunków panujących w jelicie. W tym miejscu warto poruszyć kolejne ważne zagadnienie, czyli czym jest oś oralno-jelitowa i jakie ma znaczenie w funkcjonowaniu jelit. Patogeny jamy ustnej i bakterie komensalne mogą przemieszczać się do innych części ciała na kilka sposobów. Jednym z nich jest tak zwana oś oralno-jelitowa. Mikrobiom jamy ustnej i mikrobiom jelit są ze sobą powiązane. Połączenie to jest kluczowe dla zrozumienia, w jaki sposób zdrowie jamy ustnej wpływa na ogólny stan naszego organizmu. Jelita mogą ułatwiać rozprzestrzenianie się patogenów z jamy ustnej po całym organizmie. Inną ścieżką jest przejściowa obecność bakterii we krwi. Zjawisko to nosi nazwę bakteriemii i może do niego dojść na skutek pewnych czynności związanych z higieną jamy ustnej, podczas której dochodzi do uszkodzenia błony śluzowej jamy ustnej. To z kolei umożliwia tym samym bakteriom lub ich toksynom przedostanie się do krwiobiegu. Jama ustna jest miejscem występowania bakterii, które mogą wywołać różne choroby ogólnoustrojowe. Wśród tych patogenów znajdują się Porphyromonas gingivalis czy Fusobacterium nucleatum. Bakterie te mogą migrować z języka do śliny, a następnie do krwiobiegu przez tkanki jamy ustnej. W ten sposób inicjując początek różnych chorób, takich jak miażdżyca, choroby serca, reumatoidalne zapalenie stawów, choroba Alzheimera, a nawet rak jelita grubego. Teraz przyjrzyjmy się temu, jak bakterie jamy ustnej wpływają na zdrowie jelit. To, co jest warte podkreślenia, to fakt, że bakterie jamy ustnej nie mają tendencji do życia w zdrowym jelicie, które jest już i tak siedliskiem obfitej mikrobioty. Niemniej jednak stwierdzono, że osoby cierpiące na choroby jelit mają zwiększoną ilość bakterii pochodzących z jamy ustnej. Badacze pobrali próbki śliny od pacjentów z chorobą zapalną jelit i umieścili je w jelitach myszy wolnych od bakterii. Zaobserwowali, że przeszczep w niektórych przypadkach doprowadził do zapalenia jelit u tych gryzoni. Zidentyfikowali konkretny gatunek bakterii o nazwie Klebsiella pneumoniae, który powszechnie występuje w jamie ustnej człowieka, ale za to rzadko w jelitach. Sformułowali następujący wniosek. Obecność Klebsielli w jelitach wiąże się z rozwojem stanu zapalnego w jelicie. Naukowcy jednak kontynuowali badanie, żeby zweryfikować, jak będzie wyglądała sytuacja w przypadku myszy z prawidłową mikroflorą jelitową. W tym celu umieścili próbki śliny w jelitach zdrowych myszy. Okazało się, że w zdrowych jelitach Klebsiella nie była w stanie się zadomowić, więc nie powodowała żadnych problemów jelitowych. Następnie badacze próbowali zakłócić tę równowagę biologiczną w jelitach, podając myszom antybiotyki. Wtedy zaobserwowali, że Klebsiella wywołała stan zapalny w jelicie. Wnioski płynące z tego badania są następujące. Gdy prawidłowa mikrobiota jelitowa uległa zmianie, na przykład w wyniku przyjmowania antybiotyków, Klebsiella była w stanie skolonizować jelito. Jej obecność w jelicie wiąże się z stanem zapalnym, który u osób z predyspozycją genetyczną może przyczynić się do rozwoju choroby zapalnej jelit. Zatem jama ustna może być rezerwuarem potencjalnych bakterii chorobotwórczych, które dostają się do jelit i mogą zainicjować lub zaostrzyć przebieg choroby zapalnej jelit. Intensywne stosowanie antybiotyków może zaburzyć równowagę mikrobiomu jelitowego, otwierając drogę dla potencjalnie patogennych bakterii jamy ustnej i kolonizacji jelita. Dlatego też według autorów badania zaleca się unikanie nadmiernego i długotrwałego stosowania antybiotyków. Przytoczone badanie pokazuje, że skupianie uwagi na bakteriach pochodzących z jamy ustnej, szczególnie z rodzaju Klebsiella, może stanowić strategię terapeutyczną w leczeniu nieswoistych chorób zapalnych jelit, a także wielu innych schorzeń. Skoro wiemy, że mikroflora jamy ustnej może odgrywać kluczową rolę w zdrowiu jelit i całego układu pokarmowego, warto powiedzieć kilka zdań na temat tego, jak dbać o higienę jamy ustnej. Do metod zapobiegania i leczenia dysbiozy jamy ustnej opartych na badaniach naukowych należą po pierwsze utrzymywanie dobrych praktyk higieny jamy ustnej, regularne szczotkowanie, nitkowanie i coroczne kontrole stomatologiczne. Leczenie chorób przyzębia są również kluczowe w utrzymaniu zdrowia jamy ustnej. Po drugie, zmiana stylu życia, rzucenie palenia, radzenie sobie ze stresem i przestrzeganie prawidłowej diety z pewnością pomogą w utrzymaniu równowagi mikrobiologicznej jamy ustnej. Po trzecie, probiotyki. Dysbioza jamy ustnej może manifestować się nieprzyjemnym zapachem z ust, czyli występowaniem trudnego do usunięcia nalotu na języku. Warto w takiej sytuacji posiłkować się probiotykami, które wspomagają utrzymanie równowagi mikrobiologicznej jamy ustnej. Zapobiegają one rozwojowi bakterii odpowiedzialnych za choroby dziąseł i przyzębia. Badania wykazały, że pomocnym szczepem w walce o równowagę mikrobiologiczną jamy ustnej może być Streptococcus salivarius K dwanaście. Niestety wielu specjalistów zajmujących się problematyką jelitową zapomina, że układ pokarmowy to system naczyń połączonych. Nie da się skutecznie leczyć problemów jelitowych, jeśli na wyższych piętrach układu pokarmowego wciąż występują niezaadresowane problemy. Pamiętaj, że mikroflora jamy ustnej nie jest obojętna dla funkcjonowania jelit, ale również dla całego organizmu. To tyle na dzisiaj. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.